Ręce do góry, kto będzie samotnym wilkiem. I trzymamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie bój się, będzie dobrze, człowieku. Szczególnie samotne wilki zwracają uwagę, co teraz robią. Jeżeli będzie dziura od odłamku, od postrzału, to ma, sukno będzie przedziurawione, do tego będzie dochodziła krew, grabli.
Jedziemy teraz na staw, tam jest lód, zrobione są przeręble i będziemy mieli okazję zobaczyć, jak to jest, jak człowiek wpada do wody. Przy takiej temperaturze jest około zera stopni, duża wilgotność powietrza, więc szansa na wychłodzenie jest bardzo duża. No i żołnierze będą wskakiwali w pełnym oporządzeniu, w umundurowaniu do wody. Będą mieli za zadanie wydostać się z przerębli, rozpalić ognisko na zasadzie tego, co nam wpa-, wpajał Paweł Supernat. Man in the Creek, czyli zawsze trzeba być gotowym, jak człowiek pojawi się w strumieniu, czy tak jak w tym przypadku w przeręblu. Mamy ze sobą tutaj e, torbę, jest to torba Direct Action Messenger, ta wersja większa. E, i my ją zaadoptowaliśmy sobie do apteczki, tak? Jak widzicie, tutaj ma system MOLLE, wycinany laserowo, w tkaninie bezpośrednio, więc nie ma żadnych dodatkowych jakby elementów, o które można byłoby czepiać. E, I sobie ją zadedykowaliśmy do tego działania tutaj na tym stawie jako taką apteczkę do leczenia hipotermii. Oczywiście tutaj mamy sprzęt typowo medyczny, wojskowy, koce blizzardy, ciepłe pakiety, folia do izolacji oraz reszta jakichś rzeczy, które mogą się przydać, jeżeli nie daj Bóg komuś by coś się, się stało, tak? Tak jak widzicie, tutaj ta torba Direct Action ma dwie kieszenie, które są pod klapą. Tutaj jest panel przezroczysty. Można wrzucić sobie tutaj czy to karty segregacyjne, czy komendę dziewięcioliniowca do ewakuacji medycznej, albo na przykład mapę, bo to nie tylko jako apteczka może służyć, ale też jako organizer taki polowy, czy też nawet w mieście możecie sobie tutaj laptopa, bardzo ładnie się mieści laptop. No my teraz skorzystamy z tego jako z apteczki, co będziecie mieli okazję zobaczyć.
Dojechaliśmy już na miejsce. Będziemy się przemieszczali w stronę jeziorka. I to są te jeziora. Przygotowany przerębel.
Wpadł do zimnej wody i jakie czynności działania były wykonywane i jest to.
Cześć, witamy Was serdecznie. Jesteśmy na zamarzniętym jeziorze, wycięty przerębel. Za moment rozpoczną się ćwiczenia z wpadania pod lód, wydostawania się na zewnątrz oraz walki z hipotermią.
pięćdziesiąt sześć saturacja. A więc można powiedzieć, że osoba taka jest zrelaksowana, tętno jest miarowe, nie za szybkie. A zobaczymy później po wskoczeniu do zimnej wody, jakie będą różnice odczytu pulsoksymetru. Podaj palec jeden, wysuń. Żołnierz teraz próbuje uspokoić oddech, opanować sytuację. Znalazł się w sytuacji ekstremalnej, a więc wpadł w mundurze do przerębla. Załamał się pod nim lód. Zobaczmy, przedtem tętno było siedemdziesiąt cztery. Co teraz się dzieje na monitorze? Pulsoksymetr wskazuje sto piętnaście, dziewięćdziesiąt dziewięć saturacja. Zaczyna głęboko oddychać, a więc wysycenie hemoglobiny tlenem jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach. Tętno sto piętnaście. Co teraz obserwujemy? Zaczyna występować drżenie mięśniowe, wskazujące na tym, że organizm kompensuje. Zaczyna samoistnie drżeć, żeby wytworzyć w sobie temperaturę, żeby ogrzać się. Mechanizm ten jest pierwszym stopniem hipotermii, drżenie mięśniowe. Drugi stopień, który zaobserwujemy za jakiś czas, dajemy szansę żołnierzowi, spowoduje, że to drżenie przestanie mieć miejsce. Zaczną być zaburzenia świadomości, bóle mięśniowe. Tętno jest sto trzynaście, a więc rośnie. Został wyrzut adrenaliny, noradrenaliny z nadnerczy, powodujący wzrost tętna. Żołnierz jest w mundurze, w butach, jest obciążony. Polega to na tym, by wydostał się z tego lodu. Żeby mógł się z niego wydostać, podróżował z nartami i kijkami, plecak odrzucił, narty odrzucił. Chyba że przerębel jest na tyle mały, że mógł tymi nartami zaprzeć się, żeby nie wpaść w głębinę i po nich się wydostać. Tutaj w tym przypadku nie ma takiej możliwości, gdyż zbiornik załamał się w dużej powierzchni, będzie wychodził za pomocą kijków. Czy możesz powiedzieć, co czujesz teraz?
Nie wiem.
A jaki dzisiaj, jaki dzisiaj jest dzień?
Dreszcze, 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 dreszcze. Czwartek.
Czwartek. Kto jest prezydentem Polski?
Komorowski.
Ile to jest cztery razy siedem plus trzy?
Nie wiem.
cztery razy siedem plus trzy.
To proste, cztery razy siedem plus trzy.
cztery razy siedem plus trzy. siedem i siedem.
Trzydzieści.
Jeszcze raz. cztery razy siedem plus trzy.
Trzydzieści.
siedem i siedem, czternaście, czternaście, dwadzieścia osiem plus trzy.
Trzydzieści jeden.
trzydzieści jeden.
Tak jak widzicie, zaczyna być upośledzony też stan mentalny. Zaczynają być
Tętno wzrosło do stu dwudziestu trzech. Organizm się kompensuje. W tym momencie pojawią się bóle mięśniowe. Czy takowe już odczuwasz?
Okolice łokcia tutaj, tu z tej strony i y, poniżej kolan.
Dokładnie. Dlaczego tak się dzieje? Do łokcia i poniżej kolan. Czyli podłudzia i przedramiona zaczynają się wychładzać, a więc części dystalne organizmu e, chłodzą się pierwsze. Następuje kompensacja krążenia. Organizm zacisnął naczynia krwionośne w celu wypchania krwi do organów, do narządów podtrzymujących życie, do serca, do mózgu, do nerek, do wątroby. Dlatego ręce chłodzą się jako pierwsze. W momencie, kiedy przestanie już drżeć, a nie ma siły wydostać się, tak jak tu powiedział ich dowódca, musi wyłożyć ręce jak najdalej. Oddaj pulsoksymetr. Ostatni zapis sto trzydzieści pięć uderzeń na minutę. Wystawić ręce jak najdalej, przymarznąć, przymarznąć do lodu. Jeżeli straci przytomność, to w tym momencie może ktoś go znajdzie i jeszcze uratuje. W tym przypadku jednak tak nie będzie. Spróbujemy, żeby wyszedł. Podajemy kijki i ratujemy się. Żołnierz wydostał się na zewnątrz. Cały czas się czołga od skraju przerębla. Jest już na zewnątrz. Szuka teraz miejsca, w którym będzie mógł się ogrzać, a więc rozpalić sobie ogień. I jak wrażenia? Czy odczuwasz bóle mięśniowe?
Tylko poniżej kolan i łokci.
Zaczerwieniona skóra na klatce piersiowej. Żołnierz musi pamiętać o tym, żeby się nie nachylać nad swoim pakietem, dlatego że ścieka z niego jeszcze woda i może spowodować zamoczenie tego materiału. A więc robi wszystko, żeby to, co mu uratuje życie, a więc ogień, ciepło, nie spaliło na panewce przez to, że sobie po prostu zamoczy to wszystko. Bolą go palce, dlatego że części dystalne rąk obkurczyły się. Sam mówił, że bolały go podłudzia i bolały go przedramiona. Od tego zależy jego życie. Na zewnątrz mamy minusowe temperatury. W tym momencie człowiek zamarza. Czy musi od razu ściągać ubranie? Nie, dlatego że powoduje to, że jego organizm wytwarza barierę cieplną między odzieżą a ciałem. I rozbieranie się w tym przypadku, dopóki nie ma źródła ciepła albo pomieszczenia, czy też auta, do którego się schronił, nie ma sensu w tym momencie tego robić. Tutaj zastosował korę brzozy, która jak wiemy nawet mokra pali się i rozpala ogień, który będzie w stanie zapewnić mu ciepło i bezpieczeństwo.
Coś, coś mam do tego dorzucać?
Nie, chodzi o to, żebyś rozpalił. Do tego dokłada drobne części drzewa, gałęzi i gradując grubość tych gałęzi rozpala coraz bardziej.
Sobie, bo to ci się przyda jeszcze.
Powiedz mi, w związku z tym, że byłeś w tej wodzie i temperatura twojego ciała zaczęła spadać, tętno się zwiększyło, zacząłeś odczuwać bóle mięśniowe, jak pomoże ci to w przyszłości w udzielaniu jako paramedykowi pomocy swoim kolegom podczas realnego zdarzenia?
No wiem na sobie, co się wtedy dzieje.
Fajnie, czyli nie bagatelizujesz objawów, bo to było tylko pięć minut na początku, a już zaczęły powstawać drżenia mięśniowe.
Ale też ważna byłaby, mi się wydaje, taka praca w takim zespole, grupa. I jedna osoba, jak jest, ma oporządzenie, kamizelka, plecak, zapas amunicji i tak dalej. No, no plecak wiadomo, też nie jest lekki. E, narty, kijki. To jednak wszystko to utrudnia, prawda, wyjście. I musi być ta asekuracja, ponieważ kiedy już mnie tam od łokci w dół, tak w tym przypadku, prawda, i od kolan w dół, straciłem to czucie, no to wyjście już jest naprawdę trudne.
Zagrzanie sobie herbatki lub jakiegokolwiek innego gorącego napoju.